Shot garage.
Szo, szo. Najlepszy garaż. To już jest motor zrobiony. Właśnie odbieram.
Ej, tysiąc dwieście.
Z taczką.
Nie, no bez, no gdzie? Taczką, już bym chciał.
Dobra, wracamy.
Idziemy na warsztat. Otwórz kanał.
O, a już kanał mam Enduro Opa.
Tam nie wiesz, ile w tym kanale już motorów pogrzebanych zostało.
No.
Tu taka, taki sarkofag. O panie. O kurwa.
Tak widzowie, po ostatnim wypadzie motor le uległ lekkim uszkodzeniom, ale shot garage to wszystko ogarnie.
Kawarka, siostro. O kurwa mać.
No kurwa.
Co to za druty są za...
Ja pier... Potrzebuję taką linkę do K T M-a.
<laughs> No kurwa. No kurna w tych.
Ja.
W K T M-ach kurwa, zaraz ci pęknie linka tak. O, chyba będzie nasza. Jest.
O, jeszcze on by na tym pojeździł.
Jeszcze na tym włosku to by się trzymało, kurwa.
A to jest anielski włos. Dobra.
R W K.
O.
Zadamy mu coś? Tylko bym musiał chyba spuścić, bo nie wiem.
Poczekaj.
Poczekaj, czy odpali w ogóle.
Mi się wydaje, że jest trochę tego paliwka, ale fajnie jakby chociaż setkę, no nie wiem ile to wytrzyma.
Czekaj, cofniemy trochę do tyłu.
Co?
Cofniemy do tyłu.
Ja wiem. Takie kulisy przygotowania motoru.
Nie do... Nie do przodu.
Tak, jak, jak tu ktoś widzi swój motocykl, to, to tak samo skończy go na taczce.
Każdy tak kończy, nie? Musimy upuścić z K T M-a, kurwa. Bo nie ma nic. Wlałem tą końcówkę do K T M-a, bo rezerwy miałem i...
Tak widzę, teraz K T M, a jakby nie kamera, to żeśmy upuszczali z waszych.
No właśnie, czekaj, wyłącz kamerę, zaraz tu tyle zbiorników jest, że...
No. Co?
Nie, czekaj, przy... O kurwa. Przeważa taczkę, pani.
Kropka! Chodź tu! Kropka!
Będzie.
Kondon z powrotem? No wciapnij, no.
Czekaj, jak to było? Tak jakoś, no.
Jakoś się to blokuje, czy?
Nie wiem. No.
O, o, i jeszcze wybiło do góry, ale czad.
No. Porządne, porządne.
Widać, że to też jakiś geniusz robił. Ale i tak nikt nie przebije gaźnika i ramy w tym motorze. Żeby młotem sklepać ramę, <laughs> żeby gaźnik się zmieścił.
Inżynier. Tutaj?
No.
Nie no, przy tym kiblu.
Czy...
<laughs> Nie.
<laughs> Somebody! <laughs> Shrek by stąd wyparował, to chyba tu był Shrek nagrywany za sambady.
Tam też jest, ale nie z tym się tam iść.
Dobra, to chodź dalej, no przy kiblu. No możemy przy kiblu mi to.
Wiem, chodź dalej. Stryka.
Tak? Ale jest dziwny taki głos, nie? Nie wydaje ci się? Jakby nadal był pełny.
Kurwa, gaźnik się wyrwał chyba. No. <laughs> Mistrze.
Ja pierdzielę.
Całość wypadł. Ale to czemu tu nakrętka wyszła? Patrz.
Aha.
On się gdzieś tam chyba idzie ta nakrętka może i... Kurwa, jakby to tylko tak przyłożył.
Ale tą nakrętkę by trzeba.
No, ale jakby ona tam wlazła, bo ona wyszła chyba stamtąd, nie?
No ale ona mogła stamtąd wyjść?
No bo skąd by się tu wzięła? Może ona jest tam, wiesz, po drugiej stronie gdzieś.
Ja pierdzielę, tyle roboty. Ty, faktycznie wylazła stąd. Tutaj też już prawie. Kurwa, nie połam.
Nie no, chyba tu tak nie wlezie. A. Czemu? Chyba, że ją odkręcić, ale czy to coś da?
No o da, bo przy, przysuniesz do końca.
No, ale to chyba i tak będzie lewe powietrze ci łapał, jak nie będzie dokręcone.
Tak samo raz, żeby szarpak rozwalić.
No coś tam trzyma. Aha, teraz pociągnąć trzeba jakoś.
Czekaj. To może... Dobra. <laughs> Kurwa, żeś tu powyginał.
No właśnie, sania. Nie wiadomo, czy teraz włączone.
Chuj.
Patrz, kurwa.
Pa, zaskoczył.
Czekaj, gdzie jest izolacja?
Shot mechanik.
Ja tak naprawiam. Czekaj, bo gaz się chyba za ten odblokował.
Trzymaj mu. <laughs>
Kurwa, to dosyć wyje teraz.
No bo teraz to jest sportowy.
Co, próbujesz? Odpalasz, czy chyba palić?
No.
A to czekaj. Czemu on zgasł teraz?
Powiem ci, nie wiem.
Sam z siebie? A, A patyczki wypadły.
A, chyba się zluzował ten, no tak.
Kurwa, dobre patyczki, panie.
No kurwa.
Patyki!
No, patyki.
Idę do K T M-u.
No to ja idę.
O! Teraz to chyba było to. Bo nic nie spadło.
O.
Zobaczymy, czy, czy gaz się gdzie nie ten, ale... Nie no, gaz siedzi. Zrywka nie spadła? Nie.
Nie. Czyli jeszcze próbujemy.
Czekaj, trzymaj no to. Ale kurwa, zobacz jak się kopci z tego. Trzymaj no. Albo dobra. Oho.
Daj. Ty, tłok chodzi.
Chyba, a nie. Ciężko chyba, nie? Czy tak chodził?
No już coś tu jest. Coś jest nie tak.
Dobra widzowie, zobaczymy na koniec filmu, na, na, na filmie ile, ile, ile chodził.
<laughs> Emzo!